Witam Was, kochane dusze, w trzeciej części prezentacji kart Tarot Krainy Cieni. W poprzednich częściach już mogliście zobaczyć wielkie arkana, ogólne informacje na temat tej talii oraz małe arkana buławy. Dzisiaj skupimy się na kolejnej części małych arkan i będą to kielichy. Jak wiecie i być może oglądaliście, jeśli nie, to serdecznie zapraszam. Jeśli chodzi o buławy, były one ogniste, w kolorach właśnie takich złotych, żółtych, pomarańczowych. Natomiast przechodzimy tutaj do kielichów i tutaj mamy przepięknie pokazaną wodę. Wszystkie tutaj karty, które będę pokazywać, właśnie będą takie typowo wodne. Więc przejdźmy do tych kart. Mamy as kielichów, dwójka kielichów, trójka kielichów, tu mamy syreny, przepraszam, czwórka kielichów, piątka kielichów, szóstka kielichów, siódemka kielichów, ósemka kielichów, dziewiątka kielichów, dziesiątka kielichów, paź kielichów i tutaj też paź jest kobietą, tak jak było to w buławach. Rycerz kielichów. Tu mamy nawet jednorożca. Królowa kielichów oraz król kielichów. Dajcie w komentarzu znać, co sądzicie o tych małych arkanach. Zapraszam Was jeszcze raz do spojrzenia na poprzednie filmiki. No i w kolejnej części kolejne małe arkana. Życzę Wam samych cudowności i do usłyszenia.